Vox F M. Autopromocja.
Park Rozrywki Energylandia zaprasza w piątek i sobotę dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego lipca na największy w Polsce Hip Hop Festival. W piątek wystąpią Bedoes, Białas, Olixon, Kali, Kękę, Balu, Reto, Sarius, Solar, Szpaku, White dwa jeden jeden pięć. Natomiast w sobotę na scenie pojawią się Blacha dwa jeden jeden pięć, Don Guralesko, Grubson, Guzior, Jan Rapowanie, Kartki, Malik Montana, O co chodzi, O S T R, Young Igi, Żabson. Dwie noce, dwudziestu dwóch artystów, spektakularna scena i największe hity polskiego hip-hopu. Tego nie możesz przegapić. Bilety dostępne na ticket energylandia kropka p l. Zapamiętaj, dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego lipca Hip Hop Festival Energylandia w Zatorze. Zapraszamy!
Autopromocja.